Witam, witam bardzo serdecznie na kanale, z tej strony Damian. Oczywiście wszystko, co zostanie wypowiedziane na tym kanale, nie jest żadną poradą inwestycyjną, ja nie jestem żadnym doradcą inwestycyjnym, o tym musicie pamiętać. W opisie filmu oczywiście zawsze jest disclaimer, można się z nim zapoznać, przeczytać. Dzisiaj sobie porozmawiamy oczywiście, bo dzisiaj jest środa, a jak środa, to dzień z Bitcoinem. Porozmawiam sobie o Bitcoinie, słuchajcie. Takie zrozumienie i to będzie też taki przekaz dla małolatów, bo wiem, że mój kanał śledzi więcej osób w moim wieku, w starszym przedziale. Oczywiście są starsi, są też weterani, słuchajcie. Mówię tutaj o weteranach, jeśli chodzi o status społeczny. Oczywiście szacun dla wszystkich, dla wszystkich starszych osób, które oglądają mój kanał, śledzą mój kanał, subskrybują i interesują się rynkiem krypto, bo to jest, to jest piękne, że nawet w takim wieku można dalej się uczyć, można zrozumieć, inwestować oczywiście jak najbardziej, w każdym wieku można, a najlepiej zacząć w bardzo młodym wieku i to jest właśnie taki przekaz dla małolatów, dla wszystkich tych, którzy są dużo, dużo młodsi ode mnie, ale są też chyba w odpowiednim miejscu, bo jednak w młodym wieku, jeśli ktoś się interesuje krypto, to może bardzo dobrze wyjść na tym, na pewno w krótszym terminie niż ktoś, kto nie ma już tego czasu zbytnio, a ma też inne zobowiązania co do życia. I cofnijmy się, słuchajcie, do roku dwa tysiące trzynastego roku, dwunastego maj. <laughs> Wtedy mi się, powiem wam, w trzynastym roku urodziła córka. Byłem w zupełnie innym momencie życia niż teraz. Ale jak patrzę sobie na te wyceny, w ogóle coiny, które wtedy były na, na CoinMarketCapie, no Bitcoin cały czas jest na pierwszym miejscu. Zobaczmy, jaki to jest market cap. Śmieszny. Zobaczmy total supply, znaczy ilość bitcoinów w obiegu w tamtym czasie, jedenaście milionów. No i cena sto piętnaście dolarów. I tak sobie bardzo szybciutko przeskoczymy rok do roku. Będziemy zwracać uwagę na pierwszą dziesiątkę, pierwszą dwudziestkę wszystkich coinów. To nam też da jakiś obraz tego, Czym są coiny, gównocoiny, shitcoiny, czym są projekty, które są, które cały czas są w pierwszej dziesiątce, dwudziestce, bądź spadły do trzydziestki, czterdziestki lub w ogóle ich nie ma. To jest na pewno bardzo ciekawe. No spojrzymy sobie tutaj na ceny, słuchajcie, na ceny poszczególnego aktywa. No, co tutaj dużo mówić. dwunastego maja dwa tysiące trzynastego rok, Bitcoin sto piętnaście dolarów. Lecimy dalej. dziewiątego stycznia dwa tysiące czternastego rok. Tak zaznaczyłem wtedy maj, choć mogłem sobie zaznaczyć od stycznia. Myślę, że to by nie było dłuższa, większa różnica, jeśli chodzi o cenę, ale spójrzmy rok później. czternasty rok. Bitcoin oczywiście. No, jakby nie było, pięć razy, pięć razy więcej kosztuje po roku niż rok wcześniej. Litecoin oczywiście się trzyma. Kolejna moneta, która jest do tej pory, to też zobaczymy później. X R P. Dogecoin, słuchajcie, w czternastym roku. Większość coinów, o co chodzi, co to za w ogóle coiny, projekty. Mnie oczywiście w tamtym roku nie było, ale do mojego roku przejdziemy i do moich tutaj wycen i cen, kiedy ja wchodziłem w rynek, kiedy ja wskakiwałem, bo kiedyś na rynek trzeba wskoczyć. piętnasty rok, ósmego stycznia. Bitcoin trzy razy mniej od poprzedniego roku. X R P na drugim miejscu. No właśnie X R P po ile był? jeden cent. W czternastym no półtorej centa. Bitcoin troszeczkę spadł. Litecoin tak samo. osiemnaście dolarów. Spadł na niecałe dwa dolary, ale cały czas się gdzieś tutaj plasuje. Oczywiście ze znanych coinów z pierwszej dziesiątki Doge cały czas, Stellar cały czas, Dash się pojawił. Dash jest też monetą, którą ja jeszcze pamiętam. Monero, pierwsza dwudziestka i tak dalej, i tak dalej. I z tego, co tutaj ja widzę, to już żadnych innych coinów ja nie znam z moich czasów dołączenia do rynku. szesnasty rok. Bitcoin czterysta dolarów. Pojawiło się Ethereum pięć dolców, X R P poniżej centa, Litecoin trzy dolary, Dogecoin, Dash, Stellar, widzimy Monero w pierwszej trzynastce. N E M się pojawił. N E M jest też projektem, który jest do dzisiaj. Nie wiem, jak teraz się plasuje, ale z pierwszej dwudziestki jakieś coiny, które są już znane mi bardzo dobrze. Jedziemy z kolejnym rokiem, siedemnasty rok.
czterysta dolarów czternastego, rok później Bitcoin ponad sto procent. Ethereum jedenaście, X R P pół centa powyżej, Litecoin trzy dolary, Monero, przetasowanie niezłe, Dash cały czas, Ethereum, N E M, Waves, pojawił się Tether, Dogecoin na szesnastym, Zcash, Stellar, pierwsza wypad z pierwszej dwudziestki. Lecimy dalej, osiemnasty rok. Bitcoin osiem tysięcy dolarów. Prawie dziesięć razy. Ethereum osiemset trzydzieści cztery dolary. Z jedenastu. Nieźle. W tamtych czasach kto zainwestował w Ethereum, mógł sobie pogratulować. X R P od dolara. Rok wcześniej pół centa. Powiem Wam, świat krypto jest bardzo nieprzewidywalny, ale co za tym idzie, jest bardzo prężny i bardzo się rozwija. Rok dwa tysiące osiemnasty, widzimy Bitcoin, Ethereum, X R P, Bitcoin Cash, fork Bitcoina. Pojawia się Cardano, Litecoin, Neo, Stellar do pierwszej dziesiątki zawitał, E O S, N E M, I O T A, Dash, Monero. Widzimy Tether, tokeny, tokeny, które gdzieś są znane, VeChain, proszę bardzo, cztery i pół dolara. Zobaczmy, jak się market capy podniosły. Jest po prostu nieprawdopodobne. Ja Wam chcę też pokazać obraz tego, tego rynku, jak on się zmieniał na, na przestrzeni, wiecie, tych lat. dziewiętnasty rok, proszę bardzo, dwunastego maj. Dlaczego dwunastego maj? Bo dwunastego maj to był moment, kiedy ja dowiedziałem się o, znaczy dowiedziałem się wcześniej o Bitcoinie, ale nie zainwestowałem i w, w maju, leżąc gdzieś tam wygięty po chorobie, wtedy miałem chyba kowida, słuchałem pierwszy raz, wpadłem na filmik z grosza i tak to się zaczęło, no ale zobaczcie, siedem tysięcy dolarów wtedy Bitcoin, Ethereum sto osiemdziesiąt siedem dolarów, X R P trzydzieści centów, Litecoin dalej, Bitcoin, E O S, Binance Coin się pojawił, Stellar, Cardano, Tron, Monero, Dash, I O T A, zobaczcie, w pierwszej dwudziestce Neo, Tezos. Zobaczcie, jakie to są w ogóle wyceny i ceny. No, w dziewiętnastym roku niecałe dwieście dolców Ethereum, dzisiaj tysiąc osiemset. Bitcoin siedem tysięcy dolarów, dzisiaj dojdziemy do, do tego. Oczywiście zwróćmy też uwagę na Dostępne na tamten, na tamten okres mm, ilości bitcoinów. Startowaliśmy, słuchajcie, z, w trzynastym, w trzynastym roku jedenaście milionów bitcoinów. Jesteśmy w dwa tysiące dziewiętnastym. Mamy siedemnaście milionów sześćset dziewięćdziesiąt sześć tysięcy sztuk bitcoina. To samo z Ethereum, to samo z innymi coinami. Spójrzmy sobie na pierwszą dziesiątkę. Lecimy dalej. dwa tysiące dwudziesty rok, dziesięć tysięcy dolarów. Ponad już osiemnaście milionów wykopanych bitcoinów. Ethereum dwieście dwadzieścia osiem. Lekki wzrost, X R P poniżej trzydziestu centów, Bitcoin Cash, Bitcoin S V, kolejny fork Bitcoina, Litecoin siedemdziesiąt siedem, sobie przypomnijmy, ile Litecoin kosztował, trzy dolary, także ktoś jak zainwestował na przestrzeni tylu lat w Litecoina, to i nawet teraz jest dużo, dużo do przodu. dwa tysiące dwudziesty rok, jaka tutaj jest pierwsza dziesiątka? Tezos, Binance Coin, E O S, Litecoin, Bitcoiny, X R P, Ethereum, Bitcoin oczywiście król. Pierwsza dwudziestka, co się tutaj zmieniło? Tutaj jakiś Sedleo, Chainlink, Dash, Neo, Ethereum Classic, Stellar. Gdzieś tam dalej I O T A, N E M, gdzieś dalej widzimy VeChain, U S, U S D C, Dogecoin. Większość z tych projektów gdzieś już dawno nie ma w pierwszej trzydziestce, czterdziestce, pięćdziesiątce, nawet setce w dwa tysiące dwudziestym roku. Zobaczcie, jak to się bardzo szybko, dynamicznie zmienia. dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, styczeń, rok później. Tutaj dziesięć tysięcy, tutaj prawie pięćdziesiąt tysięcy, tysiąc osiemset dolarów za Ethereum, dwieście dolarów za Ethereum. No Tether wskoczył na trzecie miejsce, X R P sześćdziesiąt centów, Cardano, Polkadot, Binance Coin, Litecoin, Chainlink, Stellar, Dogecoin, Uniswap, Aave, E O S Monero, gdzieś tam dalej Tron, Tezos, VeChain, N E M, I O T A, Neo i tak dalej, i tak dalej. Powiem Wam, sami, sami też widzicie na przestrzeni oczywiście dostępne bitcoiny ponad osiemnaście i pół miliona sztuk. Jak to się bardzo dynamicznie zmienia rok do roku. Już jesteśmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Ja, dla mnie dwa tysiące dziewiętnasty to tak jakby to było wczoraj. Przechodzimy do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Bitcoin czterdzieści dwa, prawie dziewiętnaście milionów wydobytych bitcoinów, Ethereum dwa tysiące osiemset dolarów, B N B czterysta, X R P osiemdziesiąt centów, Cardano dolar, Solana Przepraszam, tutaj zapomniałem ściszyć telefon. Mówię, a nikt nie będzie dzwonił, nikt nie będzie dzwonił i tak zawsze jest, a potem ktoś dzwoni. Ziomuś tutaj dzwoni, muszę do niego dzwonić, ale to jak skończę. Na czym tutaj stanęliśmy? Na pierwszej dwudziestce, jakaś Shiba Inu, Polygon, widzimy kolejne jakieś stablecoiny, Dyn, dalej Litecoin sto dwadzieścia sześć dolarów. No i mamy styczeń, dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, dwadzieścia jeden tysięcy dolarów, półtorej tysiąca Ethereum, już ponad dziewiętnaście milionów wykopanych bitcoinów, dalej B N B, dalej X R P, dalej gdzieś jest Cardano na przestrzeni tylu lat, z tych starszych takich monet, dalej jest Litecoin, koło stówki. Zobaczcie, w trzynastym roku Litecoin trzy dolary, dziesięć lat później Litecoin sto dolarów. Czasami potrzeba, wiecie, kilku lat właśnie na to, żeby, żeby ustrzelić tą swoją monetę z silnymi fundamentami, która nam zrobi wynik. Pierwsza dwudziestka, zobaczcie, Uniswap, Cosmos, dalej gdzieś tam Chainlink, Monero, oczywiście już dalej, Stellar, gdzieś tam w pierwszej trzydziestce, cały czas się trzyma VeChain w tej pierwszej pięćdziesiątce i cały czas w pierwszej setce. To nam też daje taki obraz, przynajmniej mi taki obraz, w jakim kierunku podąża rynek, czym są kryptowaluty, jak wyglądały wyceny w dwa tysiące trzynastym roku, jakie były w ogóle projekty, których już, już dawno nie ma. Może gdzieś tam są, chociaż wątpię. Większość tych projektów z tych całych, wiecie, super coinów, które gdzieś powstawały, z tych shitcoinów, tak naprawdę ile tych coinów się powielało, tak jak tutaj wam pokazywałem. Mógłbym policzyć na, na palcach jednej ręki. Bitcoin, Ethereum, Litecoin, X R P. Dosyć taką monetą, która ma też długi staż, jest jakiś właśnie Dogecoin, niby taki shitcoin. E, oczywiście, e, oczywiście gdzieś Chainlink, oczywiście Monero, Monero dużo, dużo wcześniej. E, Monero w, w trzynastym roku, której nie było, Monero dopiero dołączyło jakby do świata kryptowalut z projektem anonimowości. Monero, Monero w trzynastym, czternastym. Sam jestem ciekawy, czasami sobie wracam. Tak, w szesnastym roku Monero osiemdziesiąt, osiemdziesiąt centów, słuchajcie. Dzisiaj Monero sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt dolarów. Także zobaczcie, w szesnastym roku, jak ktoś kupił sobie Monero, nawet dzisiaj, już, już nie wchodząc tutaj w wykres Monero, ile Monero miało w szczycie, bo to są oczywiście wy-, wyceny z jednego dnia, z jednego miesiąca, z danego roku. Starałem się tutaj wrzucać Praktycznie ten styczeń, no w dwóch przypadkach, tak jak już Wam wcześniej mówiłem, maj był dla mnie też ważny w dziewiętnastym roku i w trzynastym. Dla, dlaczego wybrałem maj, to, to już usłyszeliście, ale widzicie, wy, widzicie po wycenach, po cenach, po market capie, po cenie, po ilości wydobytych sztuk i po projektach, które dalej są w pierwszej dwudziestce i mi się wydaje, że dalej mogą być za kolejnych dziesięć lat też w pierwszej dwudziestce lub w pierwszej trzydziestce lub w pierwszej pięćdziesiątce z całkiem niezłymi wynikami, wycenami. To oczywiście trzeba być wytrwałym w tym, co się robi, bo też dostałem taki komentarz odnośnie Ethereum, że Ethereum, ile, ile Ethereum zrobiło procent, pewnie, że zrobiło w czasie, kiedy, kiedy to Ethereum ujrzało światło dzienne w siedemnastym, szesnastym chyba roku Ethereum, tak wskoczyło, które kosztowało pięć dolarów. Ile czasu potrzeba było na to, żeby zbierać te plony, choćby nawet z dzisiejszego, bo tutaj mamy ze stycznia, no to mamy tysiąc pięćset dolarów i dwadzieścia jeden tysięcy dolarów w dwa tysiące dwudziestym trzecim, ale tutaj sobie też szybciutko odpalamy CoinMarketCap z aktualną wyceną z dnia dzisiejszego. Widzimy trzydzieści pięć tysięcy, tysiąc osiemset. Także zobaczmy, zobaczmy, na jakich poziomach jesteśmy i dalej, jakie coiny są w pierwszej piątce, dziesiątce, jakie były przetasowania, jakie były zmiany, jak projekty, które, które mają jakieś silne fundamenty, są, są używane, są na market capie, są cały czas w świecie krypto i się nigdzie nie, wybier-, nie wybierają, tylko dalej się rozwijają. Też taki był komentarz odnośnie, jakie alty wybierać, powiedzmy, na hossę. Wiecie, większość osób chce rozegrać hossę w ten sposób, żeby wybrać takie alty, które dadzą nam zwrot w ciągu, wie-, wie-, wiecie, tych wzrostów, w ciągu kilku miesięcy, w ciągu kilku, y, jednego roku, może dwóch, a patrząc sobie właśnie wstecz na takie wyceny, na te coiny, które gdzieś tam były dziesięć lat temu, pięć lat temu, siedem lat temu, w jakich one były wycenach i od tamtego czasu była hossa, bessa, hossa i bessa, dalej te tokeny gdzieś są na innych jakichś poziomach. Weźmy sobie nawet takie X R P w siedemnastym roku w styczniu powyżej pół centa. Tak. Dzisiaj X R P kosztuje sześćdziesiąt osiem centów. Jest wynik? Jest wynik. Weźmy takie Ethereum z siedemnastego roku.
jedenaście dolarów. W siedemnastym roku, słuchajcie, sześć lat temu. Chcemy ustrzelić niezły wynik, dajmy temu czas. Ja to chcę wam właśnie pokazać, że y, pośpiech jest złym doradcą. Już teraz, zaraz, y, w tym momencie nigdy to, to się nie wydarzy. Y, jedynie co może być, to może być łut szczęścia, że ktoś gdzieś trafił, gdzieś coś ustrzelił, akurat wszedł w, w, w jakieś krypto, tak jak tutaj weźmy sobie jakieś krypto z pierwszej, powiedzmy, pięćdziesiątki. E, tutaj jakiś jest internet, komputer, tak, cztery dolary. I kto wie, może to zrobi, powiedzmy, lub y, monety, które są gdzieś tam w pierwszej pięćdziesiątce, jakiś multiverse, tak, jakiś Thorchain, y, jakiś, jakiś Stacks, powiedzmy. Y, te monety gdzieś tam wskakują w pierwszą pięćdziesiątkę, w pierwszą setkę, może zrobią wyniki, ale mi się wydaje, że skupiając się na, na fundamentach, na, na czymś, co już jest jakiś czas na rynku i skupieniu się na takich walorach przyniesie nam z czasem oczywiście fajne zwroty z naszych inwestycji, bo wyobraźmy sobie, jak byśmy się teraz przenieśli w przeszłość i będzie rok dwa tysiące dwudziesty szósty, dwa tysiące dwudziesty ósmy, trzydziesty i będziemy tak samo sobie wchodzić na CoinMarketCap i będziemy sobie patrzeć, tak jak patrzymy sobie na czternastego stycznia dwa tysiące szesnastego, na wyceny tych powiedzmy trzech coinów lub czterech wybranych, które były wtedy, które są teraz i mi się wydaje, że będą za kolejny rok, dwa, trzy, pięć, dziesięć też z nami. Oczywiście mogą być przed przetasowania jak najbardziej, ale projekty, które się dalej rozwijają, które dalej sobie mocno ugruntowały pozycję na rynku, mogą być cały czas i te wyceny, które są dzisiaj tutaj, które są dla wielu wielkie, wie, wiecie, nie, niby nieosiągalne, albo no jak Ethereum tysiąc osiemset dolarów, ok, ale to Ethereum za dwa, trzy, pięć lat może kosztować osiemnaście tysięcy dolarów i kupując jedno takie Ethereum sobie dzisiaj, za, za pięć lat możemy mieć z tego fajny zwrot z inwestycji. Tak samo moneta, jak, jaką jest choćby X R P, może być za powiedzmy sześć dolarów, czy za sześćdziesiąt dolarów, za trzydzieści. Kto to wie? Ja tego nie wiem. Ja tylko widzę to, co się dzieje na rynku krypto na przestrzeni tylu lat. Jak ja się dowiedziałem w roku dwa tysiące dwunastym o Bitcoinie, gdzie Bitcoin, dokładnie pamiętam, wtedy kosztował sześćdziesiąt osiem dolarów. Ja byłem też w innym momencie swojego życia. Też wytrzymać tą presję tych wzrostów, gdzie w trzynastym sto piętnaście, a już w kolejnym roku sześćset osiemdziesiąt, a jeszcze dwa lata później, czy trzy lata później tysiąc dolarów. To pewnie też wytrzymać takie ciśnienie to trzeba być, no mieć te jaja ze stali.
być w odpowiednim momencie życia, wiecie, żeby nie sfiksować, nie, nie zwariować, żeby, żeby te pieniądze nas nie pochłonęły. Do dużych pieniędzy mi się też wydaje, że trzeba dorosnąć, ale też właśnie tak jak wspomniałem na początku tego filmu, że to jest do tych młodych osób, że młode osoby chcą już teraz, zaraz, od razu, dajcie temu czas, mając dwadzieścia lat, zleci te pięć lat, sześć lat, nawet nie będziecie wiedzieli kiedy, do trzydziestki wam poleci na momencie. I oczywiście trzeba się bawić, trzeba korzystać z życia, ale też pamiętać i mieć z tyłu głowy, że życie ma się jedno i że im szybciej zacznę odkładać lub inwestować, to to zaowocuje i będę zbierał, zbierał fajne owoce po kilku latach, a nie po trzydziestu, czterdziestu czy pięćdziesięciu latach charówki, gdzie może się okazać, że z tego może być wielki nic, bo wiele osób wierzy w system, w systemy emerytalne, w jakieś inne cuda na kiju i potem jest wielkie rozczarowanie. Sam widzę, jak, jakie życie mają ludzie, którzy przeszli na emeryturę, emeryci, jakie życie mieli moi dziadkowie. Wiecie, nikt o to nie zadba, jeśli my nie zadbamy sami o to. Jak to się też mówi, umiesz liczyć, licz na siebie. Ok, jeśli ktoś ma bogatego tatę i tata mu zostawi firmę, no to jeśli i tak może być tak, że jeśli ktoś nie będzie miał na tyle wiedzy, żeby, żeby ogarnąć tą firmę, to tą firmę spienięży albo sprzeniewierzy, straci, przepierdoli i tyle z tej firmy będzie. Też znałem takie historie z życia. Wiecie, i tego można mnożyć, ale jeśli ktoś jest młody i, i, i jest w tym miejscu, to bardzo dobrze, to, to bardzo dobrze, wystarczy się w tym kierunku rozwijać, edukować, inwestować i dać temu czas i wiecie, i to zleci. I wtedy patrząc sobie z roku na rok na ceny, na wyceny tego, człowiek, człowiek się śmieje, tak? Jak może ktoś na przykład powiedzieć komuś, że ktoś źle rozegrał hossę w dwa tysiące dziewiętnastym, czy dwudziestym, czy dwudziestym pierwszym roku, czy w siedemnastym, czy tam osiemnastym, skoro ktoś powiedzmy w siedemnastym sobie kupił, w siedemnastym roku sobie kupił za tysiąc dolarów ileś tam Ethereum, powiedzmy, prosta matematyka, i dzisiaj patrzy na tą wycenę Ethereum i się śmieje, tak? I się śmieje i mówi, no, no, no tak, no czy, czy Ethereum było po, po tysiąc sześćset dolarów, czy, czy po tysiąc, czy po trzy tysiące, czy po cztery tysiące. Ja mam to gdzieś, bo ja to kupowałem, wiecie, za jedenaście dolców, nie? Za jedenaście dolarów to kupowałem. Kupiłem sobie pięćset Ethereum i, i razy, czy tam trzysta Ethereum, czy, czy wiecie, jakaś tam taka kwota, nie jakaś ogromna, tylko powiedzmy, no nie wiem, za, za tysiąc dolarów, za dwa tysiące dolarów mnóstwo tego Ethereum, patrząc dzisiaj na wycenę, jest śmiech na sali, tak? I to jest inne podejście wtedy do rynku, Ina-, inaczej się rozumie ten rynek, inaczej się patrzy na, na całokształt niż, niż wiecie, wchodząc tu teraz, od razu zaraz i dzisiaj Bitcoin, Bitcoina kupiłem za trzydzieści pięć tysięcy, a czemu on już nie jest za milion dolarów? O, ja spadł na dwadzieścia pięć, o kurde, no a, piramida finansowa. No piramida finansowa jest wtedy w głowie takiej osoby, która tak myśli.
Także to chciałem Wam pokazać dzisiaj, podsumowując ten odcinek. Dajmy temu czas. Inwestycja, każda inwestycja oczywiście wiąże się z ryzykiem, nie ma ryzyka bez inwestycji, ale co jest najważniejsze w inwestowaniu? Właśnie ten czas. Nic więcej. No załóżmy sobie jakiś termin, jakiś plan, jeśli chodzi o czasowość, uśredniając sobie jakąś cenę, wybierając sobie mądrze, trzymając to na portfelu na, na długi termin, wyjdziemy lepiej niż pocąc się, rozgrywając rynek, wiecie, i myśląc, że już na tyle jesteśmy mądrzy, że potrafimy na swoją stronę przechylić szalę rynku krypto. I wtedy co się dzieje? No niestety, krypto nie bierze jeńców. Jest wielkie rozczarowanie, jesteśmy spłukani, zczyszczeni i tak to wygląda. Takim optymistycznym akcentem kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak tak, łapka w górę, jak nie, łapka w dół. Subskrybujcie, komentujcie, wrzucajcie dalej. Gdziekolwiek jesteście, trzymajcie się. Do następnego razu z fartem. Cześć. Aha! Jeszcze chciałem odpowiedzieć na jeden komentarz już tak na sam koniec, bo tutaj kolega właśnie napisał, Marek Wolf, widzę, że subskrybuje mój kanał jeden dzień. Wcześniej nie było takiej bzdurnej narracji jak przy P L S, nikt nie mówił o Ethereum, że zrobiło miliony procent i w ogóle och, ach, widać, że świeżak jesteś. Także Marek, poznałeś moją historię, od kiedy ja jestem w rynku, jak ja podchodzę do rynku. Oczywiście ci tutaj odpisałem, że kiedyś nie było tyle kanałów, które nawijały o tym, ale u siebie na kanale poruszałem oczywiście wcześniej temat Ethereum, ile to zrobiło Ethereum, ile to zrobiły różne sieci, nawet w momencie, kiedy mówiłem o Pulsechainie, porównywałem Pulsechaina do innych, do innych sieci, które startowały, jakie one procenty zrobiły, także na pewno to, to tutaj wrzuciłem. I drugi komentarz, taki troszeczkę też chyba nie na miejscu, co ty chcesz, chłopie, jeden milion zabezpieczać, przecież to żaden majątek. Tak jak tutaj odpisałem, odpowiem w następnym odcinku i odpowiadam, no wiesz, może dla ciebie jeden milion nie jest jakimś tam majątkiem, ale uwierz mi, że większość ludzi marzy o tym milionie i chciałby mieć tego miliona swojego, czy zarobionego, czy, czy wygranego na loterii, czy zwał jak zwał, ale wiesz, skoro dla ciebie jeden milion to żaden majątek, to mogę ci tylko pogratulować, ale na pewno jakbyś się rozejrzał wkoło siebie i zobaczył, i to jest fakt, tak, możesz sobie zrobić, to nie ma żadnego problemu z tym, ja nie mam, to ty też pewnie nie będziesz miał. Ile osób nigdy w życiu nie dojdzie do jednego miliona, może zarobią ten milion przez, przez całe trwanie w jakiejś pracy, korporacji, ale go nie zobaczą, ja już nie mówię tutaj o zabezpieczeniu. Myślę, że każda bańka jest, jest warta zabezpieczenia w jakiś sposób.
Tak jest moje oczywiście zdanie. Twoje zdanie już tutaj poznaliśmy. Jeśli ty uważasz, że to nie jest żaden majątek, masz do tego prawo jak najbardziej. Ja, ja to szanuję. Także już teraz definitywnie tyle ode mnie. Gdziekolwiek jesteście, trzymajcie się z fartem. Do następnego razu. Cześć.